I są wtedy w naszych oddziałach. Czyli wizja pozyskiwania żołnierzy przez motyw zemsty, który sami wywołują. I w oddziałach akowskich, w oddziałach N S Z-owskich jest zupełnie inaczej. Odstąpić od wykonania akcji, jeśli przyniosłaby niewspółmierne straty wśród ludności polskiej. Bo to nie jest tak, że jestem w oddziale, pochodzę na przykład gdzieś tam z Gdańska, akcję wykonuję na Wileńszczyźnie, to co mnie to obchodzi, że Niemcy trzy wsie tu spalą, że to nie są moi. Jak to nie są moi? To są polscy obywatele. I moim celem jest chronienie tych ludzi. Tu Państwu powiem rzecz niezwykłą, mało, mało znaną. Najwyższy rangą oficer niemiecki, zlikwidowany przez polskie podziemie. To była akcja przeprowadzona dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku na Kielecczyźnie. Oddział Narodowych Sił Zbrojnych wciągnął w zasadzkę. Oczywiście nie wiedzieli, kto im wpadnie, akurat to był przypadek kto, ale wciągnęli na szosie pod Ożarowem w zasadzkę niemiecki konwój. Okazało się, jechał tym generał sto siedem, dowódca sto siedemdziesiątej czwartej Dywizji Piechoty Wehrmachtu, najwyższy rangą oficer niemiecki zlikwidowany przez polskie podziemie. Zlikwidowany wraz ze sztabem i ochroną. Samochody spalono, na miejscu akcji N S Z-owcy zostawili połamaną pepeszę, kufajkę i jakąś sowiecką papachę i rozrzucili trochę amunicji sowieckiej i wycofali się. Sprawozdania niemieckie są takie. Banda sowiecka dokonała zamachu na naszego dowódcę. Nie zastosowali represji na miejscowej ludności. Ludzie mówili, jacyś Sowieci byli, nie wiemy, skoczkowie, skądś. Nie było represji po takiej akcji, dzięki temu. Ale przez to, że w sprawozdaniach niemieckich było, że to zrobiła banda komunistyczna, po wojnie powstały doktoraty, prace naukowe, wspomnienia, relacje, jako to żeśmy tu nowego generała niemieckiego załatwili. Doktorat na tym zrobił szef Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Kielcach, który obsadził w tej akcji całą swoją rodzinę. On się nazywał Skwarek i wszyscy wykonawcy akcji, obserwatorzy na szosie przez dziesięć tam czy dwadzieścia kilometrów, wszystkie łączniczki, te, które żarcie gotowały i donosiły do lasu, wszystkie miały nazwisko nomen omen Skwarek. Aż mu w końcu komuna zakazała pisać na ten temat, bo przekroczyli wszelkie granice śmieszności. Ale to jest przykład, jak wykonywać akcję, żeby nie było represji i przez nieprzyznawanie się do jej wykonania. Do kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. W przeciwieństwie do wszystkich innych organizacji w N S Z jest absolutny zakaz mówienia o własnych akcjach zbrojnych przeciwko Niemcom. Nie chodziło o rozgłos, o propagandę, co robimy. Chodziło o to, żeby nie pisać, co robimy, tylko robić. Żeby ukrywać sprawców, czyli własną organizację i zacierać po tym ślady, żeby nie było represji. Gdy oddział kapitana Żbika Władysława Kołacińskiego, pod Czarnocinem, wezwany na pomoc przez ludność, że przyjechała żandarmeria niemiecka. To właściwie to nie byli żandarmi niemieccy, bo to byli Ukraińcy, własowcy w służbie niemieckiej, S S Waffenstadt, ale S S-mani, osiemnastu S S-manów. Przyjechała kolumna pacyfikować wieś, bo tam nie były zdawane kontyngenty. I ludzie mieli być rozstrzelani, wieś miała być spalona. Właśnie oni byli w pobliżu, dopadli tych Niemców, wszyscy zostali rozstrzelani, ciała zostały usunięte, miejscowa ludność dostała nakaz zamiatania gałęziami śladów, że oni przyjechali jakimiś pojazdami do tej wsi. Parę kilometrów od wsi ślady były zatarte, żeby nie, nic nie zostało. I w meldunkach niemieckich jest tylko coś takiego, że wyjechała ekspedycja karna i przepadła. I po prostu jej nie ma. Pamiętam, jak kiedyś polemizowałem z takim historykiem komunistycznym, bo trudno go nazwać historykiem, podpułkownik U B, Ryszard Nazarewicz, prawdziwe nazwisko Reps, to był szef Miejskiego Urzędu, wiceszef Miejskiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Warszawie, później oddelegowany do nauki i tworzył takie różne dzieła naukowe. I on właśnie o tej akcji tak prześmiewczo pisał. O, taka akcja, jak u Niemców nawet nie ma sprawozdania, że, że im żołnierze zginęli. Nie ma, że zginęli. Zaginęli bez śladu. I do dzisiaj nikt nie wie, gdzie oni są pochowani, bo ich miejscowi sami byli w tym zainteresowani, żeby nie było śladów, żeby Niemcy nie znaleźli. Zakopali gdzieś daleko w lesie. Gałęziami były zatarte ślady, że przyjechały jakieś pojazdy. Pojazdy były wyciągnięte gdzieś daleko, kilkanaście kilometrów dalej, zniszczone, potopione w jakichś bajorach i już po ekspedycji. I nie było sprawozdań, meldunków na piśmie, że zrobiliśmy akcję, chwaliliśmy się, bo nie było wolno, nie pisało się tego. To jest ten akt rozwagi, polecenie, żołnierze chcieli się tym chwalić, jak najbardziej, ale organizacja wiedziała, nie walczymy o zaszczyt, tylko jak konspiracja, to na poważnie. Dopiero po wcieleniu N S Z-u do A K zaczęły się w pisemkach ukazywać informacje. Jedyna rzecz, do której N S Z się przyznał wcześniej, to jest akcja pod Borowem w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku przeciwko komunie. Historia sama w sobie. Zrobiono z tego, że straszne oddziały Zęba Zdanowicza, hrabiego, czy tam księcia Zdanowicza, napadły na Gwardię Ludową i zamordowały niewinnych gwardzistów. Po pierwsze, ci gwardziści nie byli niewinni, bo sąd polowy, ja tu zresztą mam meldunki z tamtego okresu, nie mamy na to czasu, żeby cytować. Myślę, że na razie Państwo mi wierzą na słowo, ale okoliczna ludność wskazywała sprawców napadów, gwałtów i morderstw po twarzach. Nie wszystkich tam rozstrzelano pod Borowem. Kilku puszczono. Ci, którzy byli krótko, albo którym nikt nie udowodnił winy, zostali wypuszczeni. Resztę zlikwidowano, tak, ale tam był komisarz N K W D wśród nich, I cały oddział wywodził się z bandy rabunkowej Liska, ze zwykłych bandziorów. To był dziad, który przed wojną siedział kilkanaście lat chyba w więzieniu, pracował siekierą. Gdy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku więzienia zostały rozpuszczone, te bandziory poszły do lasu. To nie było tak szlachetnie podziemie, że byliśmy my, Niemcy, my wszyscy zjednoczeni i Niemcy przeciwko nam i wszystko było prosto. Nie. Ten bandytyzm w terenie był straszny. I ta banda rabunkowa Liska w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku została zagospodarowana przez P P R. Dostali oblicze ideologiczne i dowódcę. A nie wiem, czy on jeszcze nie żyje, Szymański, Tadeusz Szymański, pseudonim Lis. Zostawił wspomnienia, które są zarchiwizowane w Archiwum Akt Nowych w Warszawie, niestety nie wydane drukiem, a szkoda. Ale on tam pisze prawdę, że on się sam tych ludzi bał. Głównym zajęciem gwardzistów z tego oddziału, który wyginął pod Borowem, była gra w zegarki. I on to opisał, jak ta gra wyglądała. Że pijani zbierali się gdzieś na polanie i każdy rzucał zegarek do góry. Czym bardziej zegarek się rozbił czyjś po upadku na ziemię, to ten był wygranym, zwycięzcą. Skąd brano zegarki? Bo dzisiaj zegarek to można sobie tam za dwadzieścia złotych kupić, tam za dziesięć. A zegarek kiedyś był dobrem rzadkim. Zegarek przychodził z pokolenia na pokolenie. To było coś cennego, coś niezbędnego. Na Niemcach tego nie zdobywano, bo napisał sam, że przeciwko Niemcom nie walczyliśmy, bo byliśmy za słabi. Co robi rok oddział partyzancki w lesie Gwardii Ludowej, który nie walczy z Niemcami? Z czego żyje i czym się zabawia? I się okazuje, tam są gwałty, napady, rabunki. Pod Borowem, w ich taborach, okoliczna ludność odnajdywała swoje rzeczy. To jest w protokołach, które były wysłane do Komendy Głównej A K. Każdy odbierał swoje dobra, które przez nich były zrabowane. To o czymś świadczy. Żeby nie być gołosłownym i nie twierdzić, że to jest jakaś tam jedna grupa wyjątkowa, akurat tu na tym terenie jakaś banda Józefa Liska czy coś takiego, to przykładowo Państwu podam z innych terenów. Grupa specjalna Sztabu Głównego Gwardii Ludowej. Co może być najwyżej w hierarchii? Grupa specjalna. Osa Kosa W K, prawda? Specjalna jednostka koska, z której później się wykształcają te bataliony naj, najważniejsze właściwie osłonowe Komendy Głównej. Oddziały akcji specjalnej w Narodowych Siłach Zbrojnych. I tu mamy grupy specjalne Sztabu Głównego Gwardii Ludowej. Przykładowy raport grupy specjalnej. Siła w grupie pięciu ludzi. Antek, Wanda, Wacka, Felek, Wyga. O godzinie dziesiątej dziesięć Przeprowadzili akcję zaopatrzeniową na ulicy Marszałkowskiej pięćdziesiąt sześć w Warszawie w lokalu firmy krawieckiej Michalski Józef. Skonfiskowano siedem ubrań męskich, trzy marynarki, futro damskie, narzutka damska, piętnaście sztuk materiału, kostium damski, dziewięć sukni damskich, narzutka damska, apaszka damska, halka damska, dwie pary pończoch, słoik kremu, trzy grzebienie, ołówek, okulary męskie, krzyżyk, pierścionek, obrączki, kamień, srebrny łańcuszek, stara moneta, zegarek męski, oprawka do okularów, flaszeczka perfum i jedna para skarpet. Co to jest? Sprawozdanie z akcji bojowej. To nie jest jedyne. Ta specgrupa ma tylko to na koncie. Później następuje podział. Ile idzie do sztabu, a ile dzielą między siebie. Kto bierze skarpetki, kto perfumy, kto kolczyk, a kto halkę. Inne sprawozdania oddziału Gwardii Armii Ludowej. To wszystko woła o pomstę do nieba, że ci ludzie nie są za to rozliczeni, a oskarża się N S Z-owców. Gwardia Ludowa, oddział imienia Pułaskiego. Piękna nazwa, Kazimierz Pułaski, wzór. Oddział partyzancki imieniem Pułaskiego pod dowództwem komendanta Kazika zdobył rzeczy następujące. Jeden zegarek damski złoty, jeden zegarek damski zwykły, dwie obrączki złote, jeden pierścionek z łoczkiem przez L złoty, dwa kolczyki złote oraz pieniędzy w sumie cztery tysiące złotych. Meldunek o akcji bojowej Grupy Gwardii Ludowej imienia Żółkiewskiego. Hetman Żółkiewski, patronem oddziału Gwardii Ludowej. Oddział wyruszył do czynności, do folwarku. Podczas akcji zlikwidowano jednego spicla, który od pół roku się ukrywał przed Niemcami. Żyd, czyj to spicel jest? Zlikwidowano. Co można zlikwidować, będąc w oddziale Gwardii Ludowej? Kto zgadnie? Garderobę! Następujące rzeczy. Kalesony dziesięć, koszul z towaru bławatnego dwadzieścia metrów, wełnu dwa metry, jeden szal, jedno kapotu, jedne buty, marynarki cztery, spodnie cztery, kamizelek cztery, płaszcz włóczka jeden młotek, wełna metr siedemdziesiąt, dwadzieścia par skarpet, tysiąc siedemset złotych. Po czynnościach grupa, co po czynnościach tego typu grupa robi? Zamarła na poczynek. Poszli odpoczywać, zmęczyli się. Jeśli dzisiaj mówimy, że N S Z rozpętał wojnę domową w podziemiu, jeśli N S Z zwalczał komunę, jeśli oddziały akowskie zwalczały komunę, to za to. Nie dlatego, że to byli komuniści, nie dlatego, że inaczej myśleli, tylko dlatego, że to robili. To były bandy kryminalne na usługach obcego mocarstwa, które na co dzień zachowywały się gorzej od okupanta. Rabowali wszystko i wszystkich, i wszyscy się ich bali. Do tego mamy wymiar ideologiczny komuny.
Tam, gdzie polskie państwo podziemne nie bardzo może sięgać organami represyjnymi przeciwko komunie, bo komuna, Stalin, Stalin w sojuszu, jest to niewygodne. Tam wkraczają siły N S Z-owskie i N S Z-owcy rozprawiają się z tymi bandami komunistycznymi. Ale mówię jeszcze tu o tym obliczu ideologicznym, o tym, o czym się mówi najmniej. Każda organizacja konspiracyjna ma coś takiego jak wywiad. I jest wywiad Gwardii i Armii Ludowej. Powiedzcie Państwo, tak zgadując, zróbmy to taką, taką zgaduj zgadulę bez trofeów, bo nie mam nic w nagrodę, zresztą nikt z Państwa nie zgadnie. Ile jest meldunków z rozpoznania Niemców przez cały okres okupacji sporządzonych przez komunę? Na szczeblu centralnym dowództwa Sztabu Głównego Gwardii Ludowej i Armii Ludowej. Ile?
Trzy, trzy, pięć.
Pięćdziesiąt.
Trzy, pięć.
Najbliżej. Dwa! Jeden to jest meldunek z piekarni, że przyjechali żandarmi i kupili osiemdziesiąt bochenków chleba, a drugi to jakiś pociąg niemiecki przejechał przez dworzec główny w Warszawie. I koniec! Koniec rozpoznania Niemców, rozumiecie, przez całą okupację. Nie ma wywiadu antyniemieckiego, nie ma w ich dokumentacji. Dlaczego? Bo ich to nie interesowało. Natomiast jest bardzo ściśle rozwinięty wywiad oznaczony literą P. P. Polska, polskiej organizacji. Jest rozpracowywanie kadry oficerskiej, struktur konspiracyjnych, lokali, drukarni, miejsca zbiórek. Są drukarnie wydawane Niemcom. Są ludzie wydawani Niemcom. I to jest proceder stosowany przez komunę przez całą okupację. Tam nawet awantury były na szczeblu centralnym, bo jak przyszedł Gomułka po Finderze, to on się bał konsekwencji, za co to za, będzie za to po wojnie. Jak możecie wydawać drukarnie akowskie? A skąd się cała awantura wzięła? Wiecie? Pomylili się, rozpracowali swoją własną drukarnię, nadali Niemcom jako akowską. Akowska była w sąsiednim domu. Niemcy przyjechali, zlikwidowali własną. Dzisiaj się z tego śmiejemy, ale to są metody stosowane w podziemiu przez komunę. Jeśli się mówi, że N S Z był najbardziej krwiożerczy, gorszy od A K w stosunku do komuny, to mówimy, dlaczego taki był i co komuna robiła. Komuna była agenturą. Komuna pisała o delegaturze rządu, że to są polityczni mianowańcy, z którymi się rozprawimy w taki sposób, jaki się należy im po wojnie, a do tego mamy kazus typu Powstanie Warszawskie.
Gdy pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wybucha Powstanie Warszawskie, to mówi się, że wszyscy wzięli w tym udział. I Armia Ludowa też. W całej historiografii Państwo znajdziecie zgrupowania Armii Ludowej biorące udział w powstaniu. W Muzeum Powstania Warszawskiego jest gablota Armii Ludowej, że ta Armia Ludowa w powstaniu walczyła. Ja nie jestem w stanie przeforsować, nie mam gdzie i jak, bo wszyscy się wszystkiego boją, żeby pewnych rzeczy w tych ekspozycjach powstańczych nie było, a żeby w zamian za to pewne rzeczy się znalazły. I jeśli chodzi o komunę, to mamy następujące rewelacje. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, czyli półtora roku przed Powstaniem Warszawskim, komendant obwodu warszawskiego Stanisław Skrypij, obwodu Warszawskiego Gwardii Ludowej, do dzisiaj jest tablica jego w Warszawie, szkoła jego imienia była do niedawna, był postulat, żeby jakieś tam następne mu rzeczy.